Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Euro Truck Simulator dwa. Ja jestem W T S, a dzisiaj w krótkim odcinku sprawdzimy sobie coś, co wkurza wielu graczy. Sterowanie kamerą zero. Domyślnie przypisane ono jest do klawiszy numerycznych, ale nie każdy z nich korzysta, czy nie każdy je ma. Czy da się je zmienić na inne? Za chwilę pokażemy, jak to zrobić szybko i bez kombinowania. Lecimy! Dobra, słuchajcie, jesteśmy w grze i w tym momencie przechodzimy sobie do ekranu tytułowego. I tutaj, słuchajcie, wchodzimy w profile. I teraz tak, tutaj mamy y, trzy ikonki plus poziom i środkowa ikonka to jest y, chmura, synchronizacja z chmurą Steam. I słuchajcie, wybieramy sobie, y, powiedzmy, jak ja mam cztery profile i cztery zsynchronizowane, to wybieramy sobie profil, edytuj karierę i tutaj, jeżeli mamy zsynchronizowane, to odznaczamy synchronizację, potwierdzamy i sprawdzamy, czy powiedzmy wszystkie z naszych profili, czy tylko jeden nie jest zsynchronizowany. Ten, słuchajcie, będzie znajdował się gdzie indziej. Teraz przechodzimy z powrotem do gry, wychodzimy i widzimy się w folderze. Jesteśmy w folderze Euro Truck Simulator dwa w dokumentach i słuchajcie, mamy dwa profile. Mamy tutaj Profiles i mamy Steam Profiles. I tutaj, gdzie jest Steam Profiles, są moje trzy poprzednio, tutaj one się synchronizują z chmurą Steam. A słuchajcie, w Profiles mam ten jeden, który właśnie odznaczyłem. Wchodzimy sobie w niego i słuchajcie, wchodzimy w Controls, S I I, otwieramy za pomocą notatnika i teraz słuchajcie, robimy kontrol F i wpisujemy sobie D B G i robimy wyszukaj. U mnie już znalazło i słuchajcie, D B G, wchodzimy sobie niżej i znajdujemy D B G F W D, czyli forward, do przodu. D B G forward. I tutaj mamy pod spodem back, left, right, up i down.
I to są kierunki, w których sterujemy naszą kamerą. Przechodzimy do forward i między kropką a znakiem zapytania mamy num osiem. I to jest nasz przypisany klawisz. Ja go sobie zmieniam na W. Później przechodzę do back i zmieniam sobie na S. Później przechodzimy do left. Zmieniamy sobie na A. Analogicznie right. Zmieniamy na D. I tutaj numlock dziewięć zmieniam na R i numlock trzy, czyli down, na F. I słuchajcie, tak zmienione, tak zmienioną klawiszologię na W S A D robimy plik, zapisz, wychodzimy z tego i słuchajcie, przechodzimy do gry. Jesteśmy w grze i słuchajcie, bardzo ważną rzeczą jest, żebyśmy wybrali ten profil, który mieliśmy niesynchronizowany, żebyśmy nie weszli do innego. Możemy teraz ten profil z powrotem synchronizować, jeżeli macie ochotę. I słuchajcie, kontynuuj karierę i przechodzimy do symulatora. Jesteśmy w profilu, bierzemy jedź i słuchajcie, jesteśmy w naszej ciężarówce. Teraz klikamy kamerę zero i sadem R-ką do góry, F-ką w dół, tak. I myszką, słuchajcie, obracamy się. Rolką na myszce możemy zwalniać lub przyspieszać prędkość tej kamery. I słuchajcie, mamy przypisane do wsadu klawisze, możemy wędrować koło naszego pojazdu. Nie ma najmniejszego problemu. Na przykład możemy się ustawić z tyłu, opuścić ośkę. Wszystko, słuchajcie, działa. Tak to właśnie powinno wyglądać. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli macie ochotę, to wesprzyjcie mój kanał. Będę Wam za to bardzo wdzięczny. I słuchajcie, jak zwykle na koniec proszę o zostawienie łapki w górę i subskrypcji. I widzimy się w kolejnych filmach z Euro Truck Simulator dwa. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!